No, I'm fine, I'm lying on the floor again. Cracked door, I always wanna let you.
Proszę. Cześć córeczko, przyniosłam Ci świeżego ananasa. Dziękuję, a był on chociaż myty? Oczywiście, myłam go. No dobra, przynajmniej tyle, ale ile razy? Myłam go raz. Że co? Czy ty chcesz mnie zarazić koronawirusem?
O, już przyszliście. To możemy zaczynać tę imprezkę, no nie?
O, powiadomienie. Vanessa chce ze mną wyjść? Hmm. A co mi tam? Nic mi ten koronawirus nie zrobi.
Wreszcie! Wreszcie normalne życie! Ach, wreszcie! Wreszcie już nie będę widywała tych ludzi z klasy. Jej! Hmm, w sumie troszkę mi się nudzi. Może coś obejrzę? O nie, jak zwykle jakaś reklama.
Koronawirus w Polsce. Często myj ręce wodą z mydłem lub dezynfekuj je płynami.
Co to? Nie, nie! Każdy tylko o tym koronawirusie. Jak tak no normalnie?
No i skończone. Dobra, teraz sprawdzę, czy nie mam kolejnych lekcji na tym dzienniku. Że co? Sześć kolejnych? Boże, ja nie wytrzymam.
Co tam jest dalej? A, mm, poproszę białą tabletkę. Ale jaką? No białą. To jest apteka. Mamy tutaj dużo białych tabletek. Poproszę jedną. <laughs> Może czas na obejrzenie śmiesznych kotów. Synku, czy ty nie za dużo siedzisz przy tym komputerze i oglądasz? No, no to coś? Nawet nie wiem, co ty robisz. Ciągle się śmiejesz i śmiejesz i śmiejesz. W całym domu cię słychać. Mamo, to są memy. Siedzisz już przy tym prawie cały dzień, więc no może weźmiesz się za lekcję? Ja nie wiem, jak bez memów można wytrzymać aż dwie minuty. Idę dalej przeglądać.
No i to się nazywa życie. Godziny przed Netflixem, popcornik, piciu. Totalny relaks. Hehe. Ja tam nie narzekam, mi kwarantanna sprzyja. Cześć, witajcie moi kochani. Z racji iż tego, że na świecie panuje koronawirus, filmiki będą pojawiać się częściej. Mam nadzieję, że cieszycie się razem ze mną. Jeju, do czego to doszło, że muszę kupować ubrania w Biedrze.
Ojejku, dzisiaj chyba właśnie przyjdą te owoce, które zamawiałam. A to dobrze, bo lepiej nie chodzić do tego sklepu w tym czasie. A, i właśnie miałam sobie zamówić te nowe bluzki. Ostatnio coś chleba brakuje mi w domu, więc no może też zamówię. I no jeszcze parę innych rzeczy potrzebnych. A, jeszcze papier toaletowy.